No dobra, a więc rozpoczynamy grę.
Duke de Puce pragnie spotkać się z nami w wąwozie zamkniętym ze wszystkich stron. Wysoki to pułapka! Sir Długoręka miał rację.
Nawet nie zdążył dopowiedzieć tych słów, a już mówi, to pułapka! Tak w ogóle to jest dziwne, bo czemu oni nie uciekają w tył, a idą jak głupki na tą pułapkę właśnie?
Pułapka! Nasza przednia straż została wyrżnięta do nogi. Teraz ja wydam ci nowe rozkazy. Zbuduj silne fortyfikacje i przygotuj swoje wojska na przybycie Duke'a de Puce'a. Skorzystaj z umiejętności murarzy, których do ciebie wysłałem. Każ im wydobywać surowiec z kamieniołomów i postaw potężny zamek, który mógłby przetrwać wiele szturmów wrogich wojsk.
Tak, bo w tej grze zamek można zbudować w kilka minut. Ulokuj swoją siedzibę w pobliżu złóż kamienia na południowym zachodzie, a następnie uruchom tam kamieniołomy i zbuduj umocnienia. Jak najszybciej rozpocznij produkcję broni. No i porada, blanki na murach będą stanowić dodatkową ochronę dla twoich łuczników. Okej, to chyba możemy już zacząć.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Tu mamy niedźwiedzie koło tego lasu, ale mimo wszystko umieszczę tu siedzibę, tylko najpierw muszę spowolnić grę do minimum.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Spichlerz postawię tuż obok.
Potrzeba drewna.
Okej, teraz pokażę wam pewną sztuczkę, tak aby te niedźwiedzie nie przeszkadzały w wydobyciu drewna. Ale najpierw muszę poczekać, aż będę miał trochę kamienia. No, już mam. Biorę mur i robię taki myk. Tak, tego niedźwiedzia po prostu zamuruję. Tak, <laughs> suchar na dziś. Tak, ale cię zamurowało, gościu. No dobra, teraz ten niedźwiedź już na pewno nie będzie mi sprawiał żadnych problemów, tak więc chatki drwala. Tradycyjnie niech będzie ich 5. Kamieniołom. Jeden kamieniołom wymaga 20 sztuk drewna i 3 ludzi do pomocy, tak więc no, na razie na tym się skupiać nie będę. Póki co postawię te oto farmy pszenicy. Póki co dwie. Młyn.
Od razu koszary. Zbrojownię może tutaj. Chociaż nie wiem, czy to taki pomysł dobry będzie, ale okej. No i za te ostatnie sztuki drewna piekarnię. No dobra. I od razu mogę zrekrutować tych oto pierwszych łuczników.
Czekamy na rozkazy.
Tylko przyspieszę grę. Do 40, nie, specjalnie nie do maksimum. I tak, tutaj zrobię trochę miejsca zapasowego, żeby na przyszłe budynki zostawić tego miejsca, bo oczywiście nie postawię farm pszenicy na murach. No dobra. Bramy na razie nie będę robił, bo poza tym nie mam z czego robić. Wystarczy, że tutaj drwale mają którędy przejść, tylko Lord, mógłbyś się wrócić do zamku. Ciebie tu nikt nie potrzebuje poza murami. No dobra, ludzie już zaczynają dochodzić powolutku. Tutaj pamiętam, że były dwa niedźwiedzie, a nie jeden. A tutaj jest tylko jeden. Może jest jeden na drugim, albo coś innego, ale dobra, na razie póki co mi to nie przeszkadza. No dobra, tu już wszystkie chyba budynki, które wymagają pracowników, tak więc no, zostaje jeden wieśniak na rekrutację.
Czekamy na rozkazy.
Czyli powolutku tych 8 początkowych łuczników zrekrutujemy. No tak, tutaj pszenicy zaczną robić. No i drewno zaraz dojdzie, czyli postawię kamieniołom. Tylko tutaj zburzę kawałek, żeby ci pracownicy kamieniołomu mogli przejść.
Czekamy na rozkazy.
No dobra. Czas płynie nieubłaganie, a atak już pewnie nadciąga, czyli no wypadałoby się pośpieszyć.
Czekamy na rozkazy.
Dobrze, że gra nam daje na początek kilka tych strzał, żebyśmy mogli zrekrutować łuczników, bo bez tego to w ogóle kicha by była.
Czekamy na rozkazy.
No dobrze, no słyszę, że już drewno mamy, ale nie mamy dość, żeby postawić kamieniołom, więc drugą piekarnię. Już tutaj i tak zmierza następny. Brakuje jednej sztuki drewna na kamieniołom.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No, czyli zaraz postawię dom, tylko najpierw chciałbym mieć w końcu ten kamieniołom.
Potrzeba drewna.
Okej. I mogę! Jej, nawet jedna sztuka drewna mi zostanie. Cieszę się niezmiernie. No dobra, jak mówię, kamieniołom wymaga aż 3 pracowników do prawidłowego funkcjonowania.
Tak, kamień będzie wydobywany i kładziony tutaj. Stopniowo to będzie się napełniać, więc będzie trzeba szybko to opróżniać. A złoża kamienia nigdy się nie kończą, w przeciwieństwie do choćby drewna. Tak, złoża kamienia nigdy się nie kończą, tak więc możemy wydobywać na jednym złożu w nieskończoność.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Aha, kapuję. Przydałoby się więcej desek, widzę, że tutaj niesie. Tutaj dwie chatki w toku. W toku pracy. No dobra, jak stoimy z czasem? No troszkę mamy, ale nie za dużo. No dobra, pierwszy domek. Do domku nie potrzebuję, bo oczywiście jeżeli zabudujemy choćby piekarnię, to jeżeli pracownik nie będzie mógł do niej dojść, to rzecz jasna ta piekarnia nie będzie funkcjonować, więc pilnujcie, żeby później w tym zamku nie było tłoczno, w sensie, że jakaś budowla będzie niedostępna dla pracowników. No dobra, teraz wypadałoby postawić jeszcze 3 piekarnie, po postawionym domku szczególnie. O, i pokażę wam taką ciekawostkę graficzną, o której chyba wszyscy gracze twierdzy powinni wiedzieć. Tak, naprawdę twórcy ciekawie to zrobili, że kiedy dostawiamy piekarnię do murów, to ona prezentuje się w taki sposób, a nie w taki. Ale ja nie będę tego robił, bo wróg będzie nadciągał z tamtej strony i to oznacza, że będzie można łatwo tą piekarnię zburzyć, jeżeli ona będzie przy samym murze. Tak więc stawiam ją tak. I teraz mogę postawić to. Wół zaprzęgowy jest ostatnim takim jakby składnikiem do
Potrzeba drewna.
prawidłowego funkcjonowania kamieniołomu. Bowiem, jeżeli nie mamy przy kamieniołomie postawionego żadnego wołu zaprzęgowego, to wtedy jeden z pracowników
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
będzie ręcznie przenosił ten kamień, kiedy on będzie już tutaj złożony. A to oczywiście będzie trwało wieki. Wół natomiast może wziąć po bodajże 12 sztuk tego kamienia i dostarczyć je na raz. Tak więc na pewno woły trzeba koniecznie stawiać przy kamieniołomach. Każdy wół wymaga jednego pracownika dodatkowego, który przynosi ten kamień dla woła i go potem prowadzi na skład zapasów. No i wymaga też 10 sztuk drewna. No dobrze, ale już ten kamień powoli się składuje u tego woła. A ja dalej nie mam pracowników.
Potrzebujemy więcej drewna.
Ani drewna, żeby zbudować dom. No dobra, już chcę rozpocząć produkcję strzał, tak więc streszczajcie się.
No, już jest drewno. Czyli najpierw dom. Najpierw dom, tutaj. Byle gdzie. O, w samą porę drewno. Bo potrzebuję więcej piekarni. No to już postawię tutaj, niech stracę. No dobrze. Jeden kmieć.
Czekamy na rozkazy.
Więc zrekrutuję go.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
I tych 8 łuczników postawię tutaj.
Wyruszamy.
No dobra, teraz czekam z kolei na drewno, żeby móc zbudować warsztat łuczniczy. Złota mi wystarczy tylko na 2, tak więc no, dlatego postawiłem więcej piekarni, żeby móc zwiększyć rację i nastawić podatki. No dobrze, szybciej z tymi deskami może. O, już wół niesie kamień dla nas, tak więc będziemy zaraz kończyć budowę muru. No, niech będzie tutaj. Tak, zarówno blisko do zbrojowni, jak i do drewna. Naprawdę ten warsztat łuczniczy będzie wydajny. I jeszcze więcej desek potrzebuję, to postawię drugi warsztat.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
W takim razie zwiększamy rację.
Nasz skarb pustoszeje.
No, wiem, że skarb pustoszeje. Tak w ogóle to skarbiec chyba, a nie skarb. No dobra, kamienia już mamy 8 sztuk. No pomyliło mi się z twierdzą Krzyżowiec, jednak wół dostarcza 8 sztuk kamienia, a nie 12. Tak więc jeszcze nie zbuduję małej bramy kamiennej, bo brakuje mi jednej sztuki kamienia. Ten niedźwiedź dalej. A, dwa niedźwiedzie tam są. Jeden tutaj chciał wstać i jednego zaatakować i się zawiesił po prostu. Biedaczek. No dobrze, no dobrze. Tak więc no jakoś to na razie nam funkcjonuje.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Nawet na podwójnych racjach zapasy się powiększają. Cieszy mnie to bardzo. No już pierwszy łuk.
Czekamy na rozkazy. Tak? Już tam zmierzamy.
Dosyć szybko, jak sami widzicie. No, drewno, drewno, drewno. Lubię drewno. No dobrze. Tak więc teraz mamy już produkcję strzał zapewnioną. No i zaraz postawię drugi młyn. Tylko najpierw kolejny dom. Już trzeci.
Potrzeba drewna.
No teraz potrzebuję drewna. No a ja chcę już mieć piekarnię. No dobrze, zaraz już powinien dochodzić pierwszy atak od szczura, tak więc no zrobi się na pewno ciekawie zaraz. No dobra, dwa woły zaprzęgowe to na taką odległość między kamieniołomem a zamkiem w zupełności wystarczył. Jeżeli jest mała odległość, to możecie sobie pozwolić na jednego woła bez żadnych wątów.
Czekamy na rozkazy.
Łucznicy w gotowości.
No pojedynczo będę ich ustawiał. No dobra, w końcu mam kamień na bramę kamienną dla drwali. No i wystarczy akurat miejsca. O ile ta chatka drwali nie przeszkodzi w tym. I wygląda na to, że przeszkadza. Masz szczęście, że akurat robisz deski, chłopcze. Tak więc tutaj burzę kawałeczek, żeby oni mogli szybciej przejść.
Czekamy na rozkazy.
Mam 11 wolnych kwieci.
Łuk będzie ci służył.
Kmieci. Z całą pewnością teraz stawiam młyn. No zrobiło się tłoczno w tym zamku, nie da się ukryć. I drugą piekarnię. Znaczy drugą, to już któraś z kolei, ale dobra.
Czekamy na rozkazy. Mój panie.
No dobrze, ostatnia piekarnia. Tylko gdzie ją postawić? Nie ma już miejsca nigdzie. O, tutaj będzie akurat miejsca. Tutaj jest przejście między tymi budynkami. No dobra, nie, jakoś to się trzyma w kupę. No dobra. Tak więc tutaj bramę mamy i jednocześnie jesteśmy zabezpieczeni. No dobra, to burzymy. I stawiam to kawałeczek dalej. No, teraz chatka nie blokuje bramy, no i możemy spokojnie prowadzić transport drewna.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
No już ten zielony pasek, jak sami widzicie, napełnia się dosyć szybko. Szybko poddani zjadają te zapasy.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
Kiedy będę miał jeszcze drewna, to dobuduję ostatni warsztat łuczniczy. A póki co to nie ma, nie wiem, trzeba coś porobić. Nie wiem, polatać po mapie myszką, popatrzeć, jak zwierzątka sają i tak dalej. No to nie jest zbyt piękny zamek, ale powinien spełnić swoją rolę z całą pewnością. Ten kamień, który mi zostaje, nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu będę używał do pogrubiania murów przed katapultami. No a kamienne mury na pewno będą wytrzymalsze od drewnianych. Jednakże fakt...
Wiadomość od szczura. Och, trzeba chyba pomyśleć o odwrocie. Po co mam się potem przed kimś płaszczyć?
<laughs> Ho, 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 żebyś chociaż się nie zdziwił.
Czekamy na rozkazy. Czekamy na rozkazy.
Zresztą, jeżeli myślisz, że wygrasz, to dlaczego miałbyś się przed kimś płaszczyć? Takie pytanie. O, już będzie zaraz potężniejsza dostawa drewna. No ale ta wiadomość oznacza, że wojska szczura już są w drodze.
Czekamy na rozkazy, tak? Ruszamy natychmiast.
Już połowa czasu minęła, szybko. Naprawdę szybko.
No dobrze. Warsztat łuczniczy i tak dalej, to wszystko pracuje. Cieszy mnie to bardzo. No, póki nie ma ataku, to jeszcze wzmocnię mur. A na murach nie będę nikogo, żadnych łuczników umieszczał, bo jeżeli strzeli w nie katapulta, to może być nieciekawie. No dobra, widzę, że mam już dostatecznie dużo drewna na ostatni warsztat łuczniczy.
Wojska szczura atakują.
Nie przerywaj, jak mówię, okej. No i to będzie już troszkę dalej, ale okej. No dobrze, mamy nowe jednostki. Tak, ci goście z drabinami. Są to drabiniarze. Do, nie? No dobra, drabiniarze, co oni potrafią? Oni potrafią... Okej, tu będzie katapulta budowana. Drabiniarze potrafią...
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Już!
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Ale wyjecie szybko, łakome.
Nasz skarb pustoszeje.
Łakomi chciwcy. Okej, drabiniarze, oni dostawiają drabiny do murów i umożliwiają wrogim jednostkom natychmiastowe wejście po nich, ale oczywiście, żeby na nie wejść, to trzeba najpierw dojść do samych murów. Czy strzeliłeś mi w piekarnię? Tak, strzeliłeś mi w piekarnię!
Potrzeba kamienia.
Zostaw moją piekarnię w spokoju! I dlatego nie chciałem stawiać piekarni blisko.
Potrzebujemy więcej kamienia.
Ale chyba przetrwamy spokojnie. Nie powinno zdarzyć się nic złego. Okej, piekarnia już obrywa. Nawet dwie. Auć! Auć!
Wróg przerwał nasze mury.
Wow! Już jest dziura w murach. Wiecie co?
Łucznicy w gotowości.
Weźcie, ruszcie się, wyjdźcie, bo zburzyli mi kamieniołom. O, no i strzelił mi włócznika, ja się tak nie bawię. No dobra, szybciej, szybciej, strzelajcie w to badziewie. Zburzył mi piekarnię! Zemsta!
Mój łuk będzie ci służył.
O nie, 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 nie.
Strzały gotowe.
Zaatakujcie go.
Odparliśmy ataki wroga.
No dobra. O! To było z całą pewnością ciekawe. Zaczęli mi burzyć chyba woły. Nie, nie zaczęli. Ciule! Bez wołów jestem nikim. Ech. Ale zburzyli mnie piekarnię. No dobra, teraz mam bardziej osobistą zemstę, powód do zemsty na szczurze. On zburzył mi piekarnię.
Potrzeba kamienia.
To jest tragiczna wiadomość.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
No dobra, podreperujmy trochę naszą obronę.
Mój panie.
Poczynając...
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk Szczura, który zmierzał w tę stronę.
Już! Dajcie spokój, odparłem dopiero pierwszy atak, a wy już chcecie nasyłać kolejny? Jezu!
Jakieś polecenia?
Szaleństwo. Szaleństwo? To jest...
Czekamy na rozkazy.
Twierdza.
Czekamy na rozkazy.
No to już stare jest, nie wiem czemu jeszcze... Jeszcze muszę do tego nawiązywać, jak głupek. No dobra. Wiem, wypadałoby jakoś ochronić ten kamieniołom, ale już dobra, dam sobie z tym spokój. Muszę chronić moje piekarnie.